Dasza stała zdezorientowana w ciemnym korytarzu i, zasłaniając usta dłonią, ze wszystkich sił starała się nie rozpłakać. Tam, w kuchni, jej ukochany Artiom odbywał naradę wojenną z matką. Nie, ale spójrz na nią, oburzała się Ludmiła Wiktorowna. Jaskrawa szminka, spódniczka ledwo zakrywa wstydliwe miejsca, a jeszcze kręci tyłkiem. Rozumiejąc, że to wszystko o niej, dziewczyna powoli odwróciła się w stronę wiszącego na ścianie lustra. Czy naprawdę wszystko jest aż tak źle? Z lustra na Daszę patrzyła przestraszona dziewczyna w obcisłej dżinsowej spódniczce, z dziecięco pulchnymi ustami i wielkimi szarymi oczami, które już nabierały łez żalu. Nic wyzywającego. Teraz wszyscy młodzi tak się ubierają. Dlaczego Ludmiła Wiktorowna jest taka zła? I wtedy rozległ się głos Artioma. No, mamo, szminkę Daszy sam jej podarowałem, a spódniczka jest normalna, podoba mi się. Głos przyszłej teściowej zabrzmiał z otwartą złością. Nie, mamusiu, przecież chcę dla ciebie dobrze. Czyżby skończyły się porządne dziewczyny? A przecież proponowałam ci poznać Klarę, siostrzenicę cioci Swietłany. Oto uczciwa, P R A C O W I T A i porządna dziewczyna. A ty C O przywlokłeś. Pamiętam, jak w dzieciństwie nosiłeś bezdomne koty ze śmietnika. Kobieta nie dokończyła. Przerwał jej gniewny okrzyk syna. Mamo! Przestań, ty w ogóle nie znasz Daszy. I w ogóle nie będziesz z nią mieszkać. Dziewczyna, która ukryła się w ciemności, słabo się uśmiechnęła. Jej ukochany ją broni, więc nie wszystko stracone. A ona już chciała uciekać z tych oględzin, uciekać ile sił w nogach. Tak było jej nieswojo pod zimnym, badawczym spojrzeniem przyszłej teściowej. A jeszcze jej złośliwe synu, wyjdź do kuchni na parę godzin. Dasza wtedy tak się przestraszyła, że aż ją brzuch złapał. Przecież ona wcale nie zamierzała podsłuchiwać, po prostu poprosiła przyszłego teścia o pozwolenie na skorzystanie z toalety. A tu takie batalie i to na podniesionych tonach. Ale ukochany mężczyzna był po jej stronie. Bo Artiom bardzo przekonująco tłumaczył mamie, że Dasza jest najwspanialszą dziewczyną na świecie. I że tylko z nią zamierza związać swoje życie. Więc nic i nikt go nie powstrzyma. Dasza nawet przestała się obrażać. Uśmiechnęła się i potajemnie pogroziła przyszłej teściowej pięścią. Niby staraj się, staraj, nic ci z tego nie wyjdzie. Nie rozdzielisz nas, wiedz o tym. A za trzy miesiące odbył się zaplanowany ślub. Uroczystość przebiegła na najwyższym poziomie, bez żadnych nieprzyjemnych niespodzianek. A po niej młodzi wyjechali do pięknego, ciepłego kraju na miesiąc miodowy. I Dasza nawet uroniła łzę w samolocie, jaki ma wspaniałego, romantycznego męża.
Po powrocie z wakacji młodzi zamieszkali we własnym mieszkaniu. To mieszkanie kiedyś należało do babci Artioma, a teraz zaczęli budować w nim swoje rodzinne ognisko. Nie, nie, Arina Leopoldowna żyła i miała się dobrze, po prostu podpisała darowiznę na wnuka, a sama poszła mieszkać do teściów Daszy. Tak mi jest o wiele wygodniej, zażartowała na pożegnanie. Będę powoli przeobrażać się w babcię, która na stare lata psuje życie bliskim. A wy budujcie swoje gniazdko i przede wszystkim jak najszybciej spłoście pisklęta. Dasza potraktowała tę radę dosłownie i po dziewięciu miesiącach podarowała rodzinie pięknego chłopca, a uradowany Artiom zaproponował nazwać syna Denisem na cześć swojego bohaterskiego pradziadka. Dasza nawet klasnęła w dłonie. Ojej, jakie fajne, piękne imię, a jeszcze tak nazywał się mój ulubiony wykładowca na uniwersytecie. Usłyszawszy to, Ludmiła Wiktorowna aż się skrzywiła i znowu pociągnęła syna do kuchni. Mamo, ty jesteś normalna. Jak ci coś takiego przyszło do głowy? Dobiegł stamtąd oburzony głos Artioma. A rzecz w tym, że Ludmiła Wiktorowna, niczym scenarzystka kiepskich seriali detektywistycznych, już wyłożyła synkowi swoją wersję wydarzeń. Że niby Daszka miała jakieś miłostki z tym wykładowcą psychologii, dlatego i synek na jego cześć, i dyplom z dobrymi ocenami. Pewnie stary łajdak zabiegał o swoją faworytkę przed gronem pedagogicznym. A może i sama Daszka innych wykładowców urabiała. Ale Artiom szybko ostudził zapał mamusi. Mamo, przecież Denis Pietrowicz w czasie, gdy Dasza studiowała, miał już około siedemdziesięciu lat, a poza tym moja żona nie jest taka. I obrażona brakiem wiary kobieta podniosła wargi, no, no. A potem wydarzyło się coś, co poważnie zagroziło szczęśliwemu życiu rodzinnemu Daszy. Zbliżała się rocznica ukończenia szkoły przez Daszę i byli koledzy z klasy postanowili urządzić z tej okazji małą imprezę. Artiom oczywiście puścił żonę do restauracji. Puścił jedną, samemu iść mu się nie chciało. Po pierwsze, nikogo z jej towarzystwa nie znał. A po drugie, małego Deniski tym razem nie było z kim zostawić. Dasza wróciła ze spotkania bliżej północy, lekko i od razu zaczęła się dzielić z mężem emocjami, jak wspaniale spędziła czas. Jak się zmienili jej znajomi i co już osiągnęli w życiu. Jakby mimochodem wspomniała też o jakimś Romanie. Że niby Roman został biznesmenem i że w ogóle teraz wygląda jak gwiazda Hollywood. A on, nawiasem mówiąc, był moją pierwszą szkolną miłością. Marzycielsko przeciągnęła Dasza i natychmiast ugryzła się w język. Artiom współczująco spojrzał na żonę.
No cóż, czego można oczekiwać od podpitej żonki? A jednak delikatnie poprosił, żeby więcej nie wspominała o niespełnionym rywalu. Mało kto nie miał w dzieciństwie jakichś romantycznych zauroczeń. Nie żeby mąż poważnie się o nią zazdrościł, ale było mu trochę przykro. I Dasza zwinęła drażliwy temat. I musiało się tak zdarzyć, że na czwarte urodziny Deniski Artiom spróbował podpuścić Daszę tym byłym ukochanym. Być może zrobił to zbyt emocjonalnie, ale przy świątecznym stole zapadła przygnębiająca cisza. I Luba Wiktorowna natychmiast pociągnęła syna do kuchni. Nie mogła przecież przepuścić takiej okazji, żeby nie wyprowadzić znienawidzonej synowej na czystą wodę. A powiedz mi, Artiom, zaczęła kobieta słodkim głosem, ten Roman przez wszystkie te lata mieszkał w naszym mieście. Syn wzruszył ramionami, nie rozumiejąc, do czego zmierza matka. Chyba tak. Zaraz po szkole z pomocą ojca zaczął rozkręcać biznes. I Luba Wiktorowna rozpłynęła się w triumfującym uśmiechu. No to teraz wszystko jasne. Syn niedowierzająco patrzył na matkę, a ta zaczęła wywalać na niego swój niesamowity domysł. Deniski to Daszka od niego urodziła, uroczyście wypluła Lubow Wiktorowna, a Artiomowi opadła szczęka. Mamo, uważaj na zakrętach i próbował zaprotestować, ale ona już dosiadła swojego ulubionego konika. I przypomniała synkowi, że niedługo przed tym, jak Dasza poinformowała o ciąży, między nimi z Artiomem doszło do niewielkiego rozdźwięku. Co tam rozdźwięku? Doszło do całkowitego zerwania w związku. A potem wiadomość o rychłym powiększeniu rodziny. I pogodzili się. Denis, nawiasem mówiąc, w ogóle nie jest do ciebie podobny, kontynuowała swój wywód Lubow Wiktorowna. Ty na przykład nigdy latem nie miałeś piegów, a chłopiec jest nimi usiany jak muchami obsiadany. Tylko o tym, że Dasza jest naturalną szatynką, matka zapomniała wspomnieć. I Artiom zaczął się zastanawiać, a potem tak się nakręcił, że w domu urządził żonie głośny brzydki skandal. Robimy test D N A albo rozwód, zażądał. Dasza nawet się rozpłakała z urazy. A potem szybko się opanowała. Czego miała się bać? Dobrze, powiedziała prawie pojednawczo, ale tylko wtedy ty też zrób test. Artiom osłupiał. Co zrobić? I Dasza zaczęła tłumaczyć. Test na ojcostwo. Inaczej jakoś niesprawiedliwie wychodzi. Mnie, znaczy, nie wierzysz. A mamusi na sto procent. A może i ona cię wyhuśtała. Artiom wpadł w szał i długo szalał. Ale Dasza stała przy swoim. Będzie ci test. Tylko bądź łaskaw i sam go zrób. Bardzo chciała, żeby mężulek na własnej skórze poczuł całą obrzydliwość i brud takiej sytuacji.
I Artiom, nieco się uspokoiwszy, zgodził się. W ogóle żądanie Daszy wydawało mu się okropną bzdurą i idiotyzmem. Ale teraz, gdy emocje opadły, rozumiał, że w zasadzie żona ma rację. Podejrzenia o zdradę to nie żarty. Co prawda Artiom rozumiał, że przekonanie ojca do wykonania testu na pokrewieństwo nie będzie łatwe. Ale się postara. Co wy za diabły wymyśliście, słowo daję. Zaczął się wykręcać teść Daszy. Ale niech będzie. Pomogę ci, synku. Czego się nie robi dla pokoju w rodzinie własnego wnuka. I oto nadszedł dzień X, wyniki analiz dotarły, C O zebrało całą rodzinę przy jednym stole. Oczywiście nie były to wcale serdeczne posiedzenia przy herbacie. Ale zakładano, że po ogłoszeniu wyników będzie można się już ze wszystkimi pogodzić. Artiom nawet wymusił na matce obietnicę, że przeprosi Daszę, jeśli test okaże się pozytywny. Niby mieli ukryć kopertę z wynikami przed Lubow Wiktorowną. I kiedy ta przekona się, że Artiom jest prawdziwym ojcem Denisa, to poprosi synową o wybaczenie. Tak będzie sprawiedliwie. Kobieta tylko krzywo się uśmiechnęła. Zobaczymy, jak się wszystko potoczy. Może być. I wreszcie wyniki analizy małego Deniski zostały ujawnione. Artiom był gotów płakać i błagać żonę o wybaczenie. Trzeba było być takim podejrzliwym idiotą. Ale Dasza przerwała jego próby, badawczo patrząc na teściową. A Lubow Wiktorowna dosłownie pokryła się czerwonymi plamami, od uświadomienia sobie porażki po prostu ją zatrzęsło. Mamo, przecież chciałaś coś powiedzieć Daszy. Zwrócił się do matki syn. Ale najpierw jeszcze coś. I uroczyście wyciągnął drugą urzędową kopertę. Tutaj są wyniki testu D N A dla mnie i taty, powiedział Artiom. Zażądała tego Dasza. Teraz zobaczymy. Na te słowa Lubow Wiktorowna nawet podniosła się ze swojego krzesła. Blada jak ściana, z wytrzeszczonymi oczami, wczepiła się w krawędź stołu i cicho westchnęła. Nie. Artiom na sekundę się odwrócił, zerkając na matkę. I znowu z zainteresowaniem wrócił do przerwanego zajęcia. Tym bardziej, że przez ramię zaglądał mu zaintrygowany ojciec. Mężczyzna w ogóle żywo interesował się wszelkimi osiągnięciami nauki. Był ciekawy, jak wygląda ten drogi test. Obaj mężczyźni wbili nosy w kolumny cyfr, a Artiom niezrozumiały mruknął. Nie rozumiem. Jak to możliwe? Ojciec nerwowo poprawił okulary i wyrwał synowi urzędowy papier. Ja też nie rozumiem, powiedział. I tylko babcia Artioma, Arina Leopoldowna, uśmiechnęła się złośliwie. Jakże ciekawie to wyszło. Spojrzała złowrogo na Lubow Wiktorowną, która przypadkiem była jej synową. Co się tu zaczęło? To nie był zwykły skandal z wyjaśnianiem relacji. W jednej chwili zawaliło się wszystko.
Co uważali za prawdę w dużej i przyjaznej rodzinie. Okazało się, że Lubow Wiktorowna została złapana na tym samym, o co oskarżała własną synową. Na białym urzędowym blankiecie czarno na białym było napisane, że Artiom nie jest spokrewniony ze swoim ojcem. Jej dawne zdrady nagle wyszły na jaw. Och, jaki krzyk i wrzask się podniósł. Nawet sąsiedzi zaczęli walić w drzwi z żądaniem, żeby przestali i grozili wezwaniem policji. Dasza siedziała skulona ze strachu w odległym kącie. Nie czuła się zwyciężczynią, nie odczuwała żadnej radości ani złośliwej satysfakcji. Co więcej, gryzł ją robak winy i rozczarowania, ponieważ swoim żądaniem zniszczyła rodzinę syna. Ojciec Artioma jednoznacznie dał do zrozumienia, że składa pozew o rozwód. To nie twoja wina, pocieszał ją Artiom, kiedy jego ukochana podzieliła się z nim ciężkimi myślami. Zawsze lepiej znać prawdę. A tata? Po prostu nie jest moim prawdziwym ojcem, innego mi nie potrzeba. I nawet podziękował Daszy za to, że otworzyła mu oczy na matkę. Oczywiście nie był małym dzieckiem i sam rozumiał to rozumem. Ale serce nie wierzyło w podłość najbliższej osoby. A tu taka lekcja, wprost jak z podręcznika. Rozwydrzona teściowa z pewnością nie uwierzy. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału polubieniem, to dla Was niewielki wysiłek. A dla mnie bardzo ważne. Do zobaczenia.